Ruszyła Champions League, magiczne mecze Ligi Mistrzów za nami, mnóstwo interesujących starć, na czele z tym hitem Juventus Borussia Dortmund. Natomiast my dzisiaj nie będziemy oceniać, analizować gry Bayernu Monachium, Chelsea czy też F C Barcelony, a pogadamy sobie o klubach, które nas tak realnie interesują z perspektywy rankingowej, a więc przyjrzymy się Olympiakosowi, Pafosowi, Kopenhadze czy też Bodo Glimt, a więc ekipom, które nam niestety uciekają w rankingu UEFA. Cześć, dzień dobry moi drodzy, dzisiaj piątek, a więc czas podsumować sobie ten europejski tydzień i spiąć klamrą te mecze Ligi Mistrzów we wtorek, w środę, a także w czwartek i wszystko podsumować z perspektywy rankingowej, a więc ile dokładnie zarobili nasi rywale i ile my do nich tracimy, ponieważ warto dodać, że nasze polskie kluby wchodzą dopiero do gry drugiego października, a więc kiedy startuje Liga Konferencji, a do tego czasu jeszcze niestety jest jedna kolejka Ligi Mistrzów, a do tego jedna kolejka Ligi Europa, więc no gdzieś taka, powiedziałbym, przestrzeń dla wielu krajów na to, żeby złapać punkt i żeby odjechać nam w rankingu UEFA. Natomiast zanim zaczniemy, zanim rozpoczniemy sobie ten rankingowy klimat, serdeczna prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, niech ta, moi drodzy, nasza sportowa rodzina się powiększa. Także kto ogląda, niech koniecznie zostawi łapkę, a także subskrypcję. Jednocześnie też prośba o wsparcie mojego kanału poprzez platformę Tipply, Patronite, czy też wirtualne postawienie kawki. Teraz startujemy i zacznijmy sobie od tego, że zerkniemy na mecze Ligi Mistrzów, które nas w szczególności interesują z perspektywy rankingowej, więc jak to wyglądało w, ten, w tym tygodniu, właśnie jeśli chodzi o spotkania, które no, musimy analizować pod kątem rankingowym. Jak w tej chwili widzicie, rozpiska meczów, czyli analizujemy wtorek, środę i czwartek, natomiast w szczególności interesują nas mecze, które miały miejsce w, przedwczoraj, a także wczoraj, a więc ta rywalizacja między Olympiakosem a Pafosem. Od razu też dodałem w kwadratowych nawiasach em, miejsca danych krajów w aktualnym rankingu UEFA, czyli mamy jedenastą Grecję, siedemnasty Cypr, tutaj oczywiście remis w tej rywalizacji. Dalej z kolei Slavia Praha, która remisuje z Bodo Glimt, też swoją drogą nieprawdopodobny mecz. No i ta pogoń Norwegów w walce o remis. Czesi oczywiście na dziesiątym miejscu, Norwegia na miejscu dwunastym. Potem jest kolejny remis, Kopenhaga dzieli się punktami z Bayerem Leverkusen. Duża w zasadzie sensacja na Parken, biorąc pod uwagę fakt, no, że jednak aptekarze byli faworytem. No i też mamy dobry dla nas wynik, a więc zaznaczony na zielono, czyli wysoką porażkę Galatasaray. No i stratę tych punktów rankingowych przez Turcję, gdzie w tym meczu we Frankfurcie wysoko wygrał Eintracht. Takie pierwsze wnioski generalnie są takie, że to są wyniki dla nas dobre, ponieważ no nie mamy sytuacji takiej, że na przykład Grecja, Dania czy Norwegia nam odjeżdża, gdyż te kluby odpowiednio poremisowały, a więc z naszej perspektywy, patrząc na naszą lokatę, to są wyniki sprzyjające temu, żeby te kraje nam specjalnie nie odjechały, więc możemy być generalnie zadowoleni, biorąc pod uwagę wyniki w tym tygodniu w Lidze Mistrzów.
Warto też sobie przypomnieć, jak wygląda dokładna punktacja i zasady punktowania, ponieważ tutaj jest znacząca różnica względem fazy eliminacyjnej, gdyż te punkty w fazie ligowej dzielimy na dwa. Kluczową też historią jest liczba zespołów, które wystawia dany kraj w eliminacjach i to też absolutnie trzeba podkreślić, że nie ma znaczy, żadnego znaczenia, ile klubów jest finalnie w fazie ligowej, gdyż patrzymy na to, ile klubów startowało w eliminacjach. No myślę, że naszym takim błogosławieństwem i dużym plusem jest fakt, że wprowadziliśmy sto procent klubów do fazy ligowej. Natomiast to jest absolutnie historia, powiedziałbym, wyjątkowa, gdyż wiele klubów no, gdzieś przepadło w eliminacjach, no i finalnie mnóstwo krajów, które nas interesują, nie było w stanie wystawić w całego pakietu klubów do fazy ligowej. Natomiast tylko taka przypominajka, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o punktowanie, a więc tutaj mamy każde zwycięstwo, które waży, na przykład z naszej perspektywy kraju, który wystawił cztery punkty, cztery kluby, zero przecinek pięć punktu. Natomiast co ciekawe też są kraje jak na przykład Dania, Cypr czy Szwecja, które również miały cztery kluby w eliminacjach, a więc to oznacza, że na przykład zwycięstwo Kopenhagi, które reprezentuje Ligę Duńską, waży tyle samo co zwycięstwo Legii, Lecha, Jagiellonii czy Rakowa, a więc zero przecinek pół. Co też warto dodać, remis oznacza zarobek w wysokości zero przecinek dwieście pięćdziesiąt, a więc połowa z tej puli za zwycięstwo. Natomiast to, co nas już może cieszyć absolutnie, to fakt, że mnóstwo krajów typu Turcja, Czechy, Grecy, Norwegia, Austria, Szwajcaria czy Szkocja wystawiło po pięć klubów w eliminacjach, gdzie ten przelicznik jest zupełnie inny i pojedyncze zwycięstwo waży zero przecinek cztery punktu rankingowego, natomiast remis oznacza przychód w wysokości zero przecinek dwa punktu rankingowego. A więc to nas absolutnie cieszy i też powoduje, że na przykład jeżeli rozpocznie się w Liga Konferencji, załóżmy, że w tej pierwszej kolejce cztery polskie kluby wygrają, co generalnie jest możliwe, biorąc pod uwagę terminarz, no wydaje mi się, że Legia może być najtrudniej, patrząc na tę rywalizację z Samsunsporem, natomiast możemy zgarnąć w tej takiej pierwszej puli, w tym takim pierwszym rozdaniu europejskim, aż dwa punkty rankingowe, więc też nie ma co się specjalnie, powiedziałbym, przejmować za bardzo, biorąc pod uwagę aktualny ranking UEFA. A tak on wygląda, jak w tej chwili widzicie, to jest aktualny ranking po aktualizacji, po tych meczach w tym tygodniu, a więc tutaj widzimy przede wszystkim, kto punkty zarobił. No i to gdzieś jest dla nas, powiedzmy, no historia o tyle niepokojąca, że my stoimy oczywiście w miejscu, gdyż dopiero wchodzimy do gry na początku października. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, warto zerknąć na aktualny ranking UEFA. Kolumna, która nas w szczególności interesuje, to jest kolumna ten tydzień i tutaj widzimy, że punkty zgarnęli Czesi, bo to jest remis Slavii Praga, to też jest remis Olympiakosu, czyli kolejne punkty, tak samo remis Bodo Glimt i punkty dla Norwegów, czy też na przykład remisy Kopenhagi, a także Pafosu. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, jest inny przelicznik w przypadku Ligi Duńskiej, a także Ligi Cypryjskiej. Natomiast też, co na pewno warto dodać i pokazać, tutaj kolejna grafika już z kolumną dystans, a więc ile dokładnie punktów my tracimy do Norwegii, Grecji i tak dalej i ile też tracą do nas poszczególne kraje, na przykład Dania czy też Austria. Co istotne, ten dystans pomiędzy Duńczykami a nami się zmniejszył. Obecnie w Dania Traci do nas zaledwie zero przecinek trzy dziewięć cztery, a więc to oznacza, prosta matematyka, że już na przestrzeni tych najbliższych tygodni Duńczycy mogą nas dogonić, znaleźć się na lokacie trzynastej, zepchnąć nas na miejsce czternaste. I teraz płynnie przechodzimy do tego, co się może wydarzyć, a więc terminarz najbliższych meczów europejskich. Wszystkie spotkania, które się rozegrają przed drugiego października, a więc przed tym, kiedy polskie kluby wchodzą do gry, a więc przed pierwszą kolejką Ligi Konferencji. Jak w tej chwili widzicie, to jest druga seria gier, jeżeli chodzi o fazę ligową Champions League. Do tego też początek rozgrywek Ligi Europy. Warto tylko dodać, że już w przyszłym tygodniu e, europejskim startuje właśnie Liga Europy, natomiast Liga Mistrzów jest rozgrywana w tym samym czasie, w tym samym tygodniu w zasadzie, co startuje Liga Konferencji, a więc mecze, które nas szczególnie interesują w kontekście tego, co się może wydarzyć. No jak w tej chwili zresztą widzicie, mamy ten terminarz, no i tutaj mecze, o których absolutnie e, trzeba powiedzieć, czyli zacznijmy od Ligi Mistrzów, to jest konfrontacja Bodo Glimt z Tottenhamem. Tutaj generalnie prognozy są dobre, bo jest wysoka szansa, że Tottenham po prostu wygra, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że mistrzowie Norwegii no jednak są mocni u siebie i też no nie musi to się skończyć zwycięstwem Kogutów. Dalej to jest rywalizacja Galaty z Liverpoolem, gdzie generalnie ekipa The Reds faworytem będzie. Potem to jest Inter Slavia Praga, gdzie generalnie też nie musimy się jakoś obawiać o to, że Czesi nam odjadą, biorąc pod uwagę, że Inter jest dużym faworytem. Następnie Pafos Bayern Monachium, czyli kolejne takie starcie Dawida z Goliatem. Potem Karabach Kopenhaga. Tutaj no zobaczymy też, jak poradzi sobie ekipa Mateusza Kochalskiego, no biorąc pod uwagę fakt, że Azerowie wygrali z Benficą, może być różnie. Natomiast w naszym interesie oczywiście jest to, żeby Karabach ten mecz wygrał i żeby Kopenhaga nam nie odjechała, gdyż no, Duńczycy nas kąsają, tracą do nas naprawdę niewiele. Dalej to jest mecz Arsenalu z Olympiakosem, gdzie oczywiście kanonierzy faworytem będą. No i rozgrywki Ligi Europy, a więc też mecze do szczególnej analizy. Tutaj fajny mecz, Midtjylland rywalizuje z Sturmem Graz, czyli jest szansa, że te ekipy sobie punkty pozabierają. Natomiast generalnie, gdybym miał powiedzieć swój typ, no to chciałbym, żeby wygrał tutaj Sturm, gdyż Duńczycy, a więc no, kraj, który reprezentuje Midtjylland czy też Kopenhaga, cały czas nas, nas gonią, no i oczywiście nie chcemy tego, żeby nas przegonili. Do tego też na pewno rywalizacja P O K z Maccabi Tel Awiw, a więc no też taki ważny mecz z naszej perspektywy. Dinamo Zagrzeb Fenerbahce, Crvena Zvezda Celtic, Freiburg Basel, Lille, który rywalizuje z Brann, to też bardzo ważny mecz, gdyż Norwegia jest tuż przed nami i w naszym interesie jest to, żeby tutaj na przykład Lille ten mecz spokojnie wygrało. Ferencvaros mierzy się z Viktorem Pilzno, Rangersi grają z Genkiem, Salzburg z Porto, no i na koniec też taki bardzo ważny mecz z perspektywy rankingowej, a więc Young Boys, który mierzy się z Panathinaikosem, a więc rywalizacja dwóch ekip, które nas z perspektywy rankingu UEFA szczególnie interesuje. Jakie więc są wnioski, żeby to zgrabnie podsumować? Przede wszystkim musimy uważać na Duńczyków, no i Generalnie kibicować, żeby ani Kopenhaga, ani Midtjylland tych punktów nie zbierało. Jednocześnie też trzeba cały czas pilnować sytuacji Norwegów, a więc to są te rywalizacje Bodo Glimt, które, tak jak powiedziałem wcześniej, mierzy się z Tottenhamem, a więc tutaj trzymamy kciuki za ekipę Kogutów, czy też ta rywalizacja Lille z Brann, a więc znów tutaj mówimy o konfrontacji klubu norweskiego z zespołem reprezentującym Ligę Top pięć, a więc również w naszym interesie jest to, żeby faworyci swoje mecze wygrali, no i żeby te kluby nam szczególnie nie uciekały, biorąc pod uwagę punktacje rankingowe. Natomiast też warto spojrzeć na taki, powiedziałem, obraz szeroki, jak wygląda generalnie sytuacja nasza i też naszych rywali pod kątem takim, ile kto ma klubów w, w rozgrywkach europejskich w fazie ligowej. Ja tę grafikę przygotowałem już jakiś czas temu, natomiast warto jeszcze raz się z nią zapoznać, żeby tak sobie gdzieś spojrzeć przekrojowo na naszą sytuację, także sytuację naszych rywali. Więc jak w tej chwili widzicie, my oczywiście mamy czterech reprezentantów. Przed nami jest Norwegia, która ma w fazie ligowej Bodo, a także Brann. Nie ma żadnego klubu w lidze konferencji. Grecy mają reprezentantów czterech: Olympiakos, P A O K, Panathinaikos, A E K. Wyżej oczywiście Liga Czeska, czyli to jest Slavia Praga, Viktoria Pilzno, Sparta czy też Sigma. Jeżeli chodzi o Turków, Belgów, Portugalczyków czy Holendrów, ta sytuacja też jest jasna. Czytać tych klubów nie będę, bo to jest raczej gdzieś taka, powiedziałem, perspektywa kilkuletnia, żeby się znaleźć w tym top dziesięć. Natomiast to, co jest istotne, to za nami są Duńczycy, którzy na szczęście mają tylko dwa kluby, a więc to jest Kopenhaga, Midtjylland, między innymi Silkeborg przepadł w eliminacjach z Jagiellonią, za co musimy podziękować wszyscy drużynie trenera Adriana Siemieńca. Jeżeli chodzi o Austriaków, no to są oczywiście trzy kluby, a więc Sturm, Salzburg i Rapid, następnie Szwajcaria z Basel, Young Boys czy też Lausanne, no i kolejne kraje typu Cypr, Szkocja, Szwecja, Izrael, kraje, które są zdecydowanie dalej, które przede wszystkim tracą zdecydowanie więcej punktów do nas, którzy plasujemy się cały czas na trzynastej lokacie. Moi drodzy, wiadomo, że ranking UEFA jest tematem szerokim, wielowątkowym, więc prośba do Was na koniec, dajcie znać, co chcielibyście usłyszeć w kolejnym materiale rankingowym. Jednocześnie też odsyłam wszystkich do pozostałych formatów, gdzie na przykład przytoczyłem tę gdzieś, powiedziałbym, prognozowaną ścieżkę polskich klubów, a więc symulację fazy ligowej Ligi Konferencji, jak to może wyglądać po aktualizacji, ile dokładnie punktów możemy zebrać i jak te mecze będą wyglądać z perspektywy naszych zespołów. No wiadomo, że głównie czekamy na to, co się wydarzy właśnie z naszej perspektywy, a więc zacieramy ręce w kontekście tych naszych tygodni europejskich, a więc kiedy wystartują nasze rozgrywki, czyli rozgrywki Ligi Konferencji. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dziś, za oglądanie tego formatu do końca. Jednocześnie też zapraszam do kolejnych formatów, czy na przykład meczów live, gdyż dziś startuje Ekstraklasa, a więc mam przyjemność Was zaprosić na komentarz spotkania G K S Katowice Cracovia, czy też tej rywalizacji hitowej z perspektywy tabeli, a więc Wisła Płock, która podejmuje Jagiellonię Białystok. Moi drodzy, dziękuję. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Odsyłam do innych materiałów, zachęcam do łapek, subskrypcji. Pozdrawiam i do zobaczenia.